Cześć, jestem Klaudia. Wiem, że dom to coś więcej niż tylko budynek, a przestrzeń może opowiadać, kim jesteś i co kochasz. Ja jestem mamą dwóch niezwykłych córek, Zuzi i Anastazji. To dzięki Zuzince zaczęłam pokazywać Wam swoje prace i stworzyłam kampanię „Rysuję, by Zuzia mogła słyszeć”. Teraz pomagam dalej, część dochodu przekazując innym potrzebującym dzieciom. Moje prace to autorskie projekty tworzone specjalnie na Twoje zamówienie. Rysuję portrety, minimalistyczne prezenty, metryczki rysowane na podstawie zdjęć. Możesz zamówić u mnie swój minimalistyczny portret, wymarzoną metryczkę rysowaną na podstawie zdjęć lub prezent dla rodziny. Mój dzień jest bardzo aktywny. Zazwyczaj wstajemy około piątej, szóstej rano i odwozimy dziewczynki do żłobka. Następnie przychodzę do pracowni, tworzę dla Was fantastyczne, minimalistyczne rysunki. Moja pracownia jest spełnieniem największych marzeń. Nie spodziewałam się, że narodziny Zuzinki otworzą mi drzwi do kariery. Teraz robię to, co kocham. Przez dwa lata udało mi się uzbierać kosmiczną kwotę na operację mojego dziecka. Poznałam tysiące osób i niezwykłych ludzi, który, z którymi zaprzyjaźniłam się, myślę, że na całe życie. I nie spodziewałam się tego, że tak bardzo pokochacie to, w jaki sposób rysuję. Zazwyczaj to ja odbieram dziewczynki ze żłobka i biegnę z Zuzinką na rehabilitację słuchu i mowy. Słucham serca i jeszcze nigdy mnie nie zawiodło. Na przestrzeni ostatnich lat wiem, że nic nie dzieje się bez przyczyny. Moje rysunki to splot linii, z których każda ma ogromne znaczenie. Każda kreska ma wynikać z moich refleksji i przemyśleń. Moim hasłem jest mniej znaczy więcej. Jestem zachwycona twórczością modernizmu, który miała cechować funkcjonalność, elegancja i prostota. I właśnie to samo chcę Wam przekazać w moich rysunkach. Czerpię inspirację z otaczającego nas świata. Kocham minimalizm, prostotę, wolność i naturę. Zachęcam Was do refleksji nad tym, co jest w życiu ważne. Każdy mój rysunek jest inny, każdy jest unikatowym dziełem sztuki, Waszym dziełem. Tworzą proste formy i każde dzieło pozostawia pewne niedopowiedzenie, do którego odbiorca może dopisać własną historię. Jeżeli Twoja przestrzeń potrzebuje idealnego uzupełnienia, to dobrze trafiłeś. Stworzę dla Ciebie pracę inspirowaną naturą bez nadmiernego jej przytłaczania. Oprócz tego, że rysuję portrety na zamówienie i metryczki, tworzę również akrylem na płótnie, maluję tuszem. Mogę stworzyć dla Ciebie minimalistyczne logo. Maluję akwarelą, projektuję paterny i różne printy dla wielu marek. Jakie mam plany? Mam ich wiele, ale największym, tym najbardziej priorytetowym jest to, aby odbyła się operacja Zuzi, na którą właśnie oczekujemy. Ale mam mnóstwo pomysłów na nowe plakaty, printy, na Wasze obrazy. Inspiracji chyba nie ma końca, więc teraz tworzy się niezwykła kolekcja plakatów w wielkim formacie i również obrazów, grafik malowanych przeze mnie ręcznie na płótnie. Chciałabym Was w tym miejscu zaprosić do mojego świata minimalizmu. Zapraszam na minimal line kropka p l, gdzie możecie kupować moje plakaty i wszystkie prace online oraz tu, do Centrum Praskiego Koneser, gdzie mamy stacjonarnie moją pracownię i możecie mnie odwiedzić, będzie mi bardzo miło.